Cisza na planie! Będzie nagranie! A, Suntory o relaxing time.
Mhm.
Okej? <laughs> Kato, kato, kato! Mr. Harris?
For relaxing time, make it Suntory time.
Kato, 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 kato! Ah, Mr. Harris. Suntory time.
Okay.
Suntory.
Okay. For relaxing time, make it Suntory time. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tę sobotę był pierwszy dzień, kiedy to Wielka Brytania już pożegnała się z Unią Europejską. I tak nie do końca, bo trwa obecnie 11-miesięczny okres przejściowy dla Wielkiej Brytanii. I to jest czas, kiedy Wielka Brytania ma możliwość dogadania finalnie jakichś umów handlowych z innymi krajami. Ja widziałem wystąpienie Nigela Farage'a, jakbyś mógł, Karol, wkleić teraz, jak machali.
Ale teraz jakieś świeże, czy wtedy z referendum?
No, ostatni już takie pożegnalne, jak już on mówił, że spędziłem tu 27 lat i to jest mój ostatni dzień.
We love Europe. We just hate the European Union. It's as simple as that.
Oni lubią nadal Europę, żeby nie było tak, żebyśmy nie wieszali psów na Wielkiej Brytanii, że oni się odłączają, już nie chcą się kolegować. W piaskownicy, którą mówi, ja zabieram zabawki do domu, nie chcę się z wami bawić, bo mi zdarliście piłkę na asfalcie, a to była nowa piłka. Tylko on nadal chce się kolegować, tylko nie chce być w spółdzielni mieszkaniowej.
No. To jest trochę jak Europa i Unia Europejska jest jak ten chodnik w Zielonej Górze. Teraz będzie można chodzić tylko po tej stronie chodnika, a jak będziesz chciał wejść na stronę, która należy do Wielkiej Brytanii, trzeba będzie płacić?
No, tak.
Myślisz, że to znaczy, że wszyscy nasi rodacy przyjadą z Wielkiej Brytanii uniesieni tą radosną informacją, że Polska została Polską?
Nie wiem, ja widziałem wystąpienie pana Szymona Hołowni, takie w kwadratowym formacie na Facebooku, bo tam jest popularny taki format, i on tam mówił, że
Jeżeli sprawicie, że będę waszym prezydentem, to zrobię absolutnie wszystko, włącznie z rozmową z królową, jeśli będzie trzeba. Zadbamy o was tak, jak tylko państwo polskie.
A Prokop coś załatwi też, czy...
nie, on nic nie mówi o Prokopie, oni tam nie występują już razem na tym.
Czy ty też taki będziesz, jak będziesz kandydował? Też tak będziesz, będziesz też w kwadracie i też będzie tak: ja, jako wasz przyszły prezydent, wszystkich Polaków -1.
Nie, Karol, nie. W sobotę Wielka Brytania opuściła Unię Europejską, ale nie martwcie się. Ja obiecuję wam, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby było wam jak najlepiej. Nie wiem, czy widzieliście w telewizji publicznej, nasze portfele pękają w szwach. Nie wiem, czy u was portfele pękają w szwach tam na wyspach. U nas już jest dużo.
Skoro z piątku na sobotę było to wyjście oficjalne już takie, że usiadł pan Boris Johnson, wygłosił orędzie, to w sobotę rano można sobie było, będąc w Anglii oczywiście, na przykład puścić Beatlesów.
Tak. Tak. Ten.
All my troubles seem so
W Wielkiej Brytanii jest, Karol, nie wiem czy wiesz, 900 tysięcy rodaków.
Naprawdę?
Tak.
Myślałem, że więcej.
I my, jako lekkostronniczy program narodowy, to jest narodowy program nadawany w Polsce propolski, dla Polski, ale też dla Polonii, mamy widzów z Wielkiej Brytanii najwięcej w kolejności zaraz po Polsce.
O.
To jest 2,5%, Karol, czyli na 3 miliony wyświetleń miesięcznie. Ja jestem dobry z matematyki, to ci szybko powiem.
Mamy czas.
75 tysięcy, Karol, wyświetleń.
Wydaje mi się, że media mają taką tendencję do tego, żeby mówić, że Brexit miałby niemal geograficznie sprawić, że Wielka Brytania się zacznie oddalać, wiesz, jako ta wyspa, nie? Zacznie się oddalać od Europy, czaisz, że tak dryfować w stronę Grenlandii.
Znaczy, w ogóle to zauważyłem, że jest dużo mniej ekscytacji wokół Brexitu teraz, niż było, kiedy tylko było referendum.
Niż?
Bo znaczy nie, bo jak było referendum, to była wielka panika, matko, co teraz będzie.
No bo ile można?
Teraz jak już faktycznie wychodzą, czyli właściwie jest taka eskalacja tego, to jest tak, no okej, no to wychodzą, no bo to już w sumie wiedzieliśmy od 4 lat, że chcą wyjść. Bo im nie chodzi o to, że Wielka Brytania teraz się zamknie i w ogóle będzie, wiesz, sama dla siebie, tylko im chyba chodzi o to, że Wielka Brytania stanowi precedens dla innych krajów, że skoro Wielka Brytania potrafiła odejść i dała radę, to teraz inne kraje stwierdzą, że a to może my też wyjdziemy, no bo w sumie no bo jak
Nie no, zamknij się. No a co powiedział wielki prorok Nigel Farage? Powiedział, że przecież on już wie, że Polska będzie kolejna. Już zapomniałem ci powiedzieć, że za 2 tygodnie mnie już nie będzie. <laughs> Będę prowadzić taki program. Taki wpadłem na pomysł na emigrację slightly biased, żeby robić taki program.
ktoś nam kiedyś sugerował, żebyśmy robili lekkostronniczego po angielsku, to wypłyniemy na szerokie...
Stary, ja to słyszałem wiele razy.
Serio? Ja to słyszałem raz czy dwa tak, wypłyniecie na szerokie...
Tak.
A ja mam wrażenie, że gdybyśmy spróbowali, to byśmy się tak wygłupili, bo to będzie jak Myslovitz, w sensie, że kariera stoi przed nami otworem, w Polsce nam się udało, to za granicą dlaczego miałoby nam się nie udać?
Totalnie powinniście, ale...
A tak. Dane NBP, Karol, mówią, że Polacy w skali roku z Wielkiej Brytanii wysyłają do Polski ponad 3 miliardy złotych. To dużo, nie?
No i gdzie są te pieniądze?
No tak jak twój pradziadek Karol, przepijamy je.
A my je przepijamy, a uff.
<laughs> Najwyższe transfery, Karol, do kraju są akurat z kierunku brytyjskiego, między innymi dlatego, że wyjeżdżają tam najlepiej wykształcone osoby. Ale zobacz, ale według tutaj tych statystyk z tabelki, no to top to jest właśnie robotnik, rzemieślnik i prace proste.
No. No ale prace proste to jest sprzedawca, kelner, tak? Tak rozumiem pracę prosta.
Ja bym zaliczył prowadzenie kanału na YouTubie.
No. Prac prostych?
<laughs> No praca prosta, no stary. No, przychodzisz, nagrywasz, gadasz, kończysz nagrywać, siadasz przed kompem, klikasz coś, montujesz.
Montujesz, odpisujesz na maile.
Tych przelewów z Wielkiej Brytanii do Polski w 2016 roku było więcej niż jest teraz i według ekspertów GUS-u mówi to o tym, że ta malejąca częstotliwość przekazów może świadczyć o największym osłabieniu się więzów rodzinnych oraz ekonomicznych z Polską, że już tak długo, tak ci ludzie tam siedzą, że
Tak, że no wyobraź sobie, jesteś takim Włodkiem. Załóżmy, że nie masz żony, no nie? Po prostu mieszkasz w domu, jesteś po studiach, no i wyjeżdżasz tak na próbę, na przykład na pół roku do Wielkiej Brytanii, żeby coś tam sobie porobić.
no.
Pracujesz sobie, no i pewnie przez jakiś czas wysyłasz pieniądze na przykład, żeby pomóc swojej rodzinie, nie?
Po paru latach, nie wracając, albo przyjeżdżając raz na jakiś czas tylko na święta, stwierdzasz, to po co ja mam ciągle wysłać pieniądze, bo coraz mniej w sumie chcę tu wracać.
Mhm. Karol, ja mam do ciebie prośbę, ty jesteś dobrym mówcą, takim motywacyjnym. Ja widziałem, jak oglądasz różne tam wykłady takie motywacyjne różnych trenerów, tam Tai Lopez, widziałem Robert Greene oglądasz.
Knowledge!
Masz te wzorce dobrze ulokowane.
Dobrze ulokowane mam? Dobra jest ta piramida? Na górze wizualizacja, a potem cała reszta.
Potem
W sensie jak wizualizacja jest w pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu.
ty umiesz ludzi namawiać na różne rzeczy, no nie?
Nie.
To ja bym chciał...
Tylko do złego potrafię namawiać, wiesz, że taka jest prawda. Wiesz o tym.
To bym chciał cię poprosić teraz, żebyś ty spróbował naszych widzów, którzy są obecnie w Wielkiej Brytanii, namówić do powrotu.
Proś, proś. Namówić, żeby?
Jakbyś mógł to spróbować zrobić.
O! O fuck. How do you do? Rodacy, wracajcie do Polski. Pod skrzydła ojczyzny, pod głośne skrzydła husarii. Przestańcie mówić w języku nie naszym, wszak mamy własny. Przestańcie mówić sausage na to, co jest przecież kiełbasą. Przestańcie pić tea, skoro to po prostu herbata. Wróćcie do ojczyzny, uklęknijcie, ucałujcie ziemię.
I przeproście.
I przeproście, będzie wam dane.
I przebaczone.
Być może. Polacy.
Polacy i Polaczki.
Wiedziałem, że to powiesz. Wiedziałem, że to powiesz. Bo a jeżeli my kiedyś będziemy musieli wyjechać na emigrację gdzieś?
No po co?
No nie, żeby no, zmusi nas sytuacja. No to jak, gdzie pojedziemy?
Do Anglii. <laughs> A wiesz, że jak byliśmy w Anglii, ci to mówiłem? Jak byliśmy w Anglii i robiliśmy tą akcję z Nokią, czy z Microsoftem wtedy, Microsoft już wtedy, Clean Bandit, to co jest filmik z tego, to podlinkujemy też.
To było w Anglii. Ale my? A, no. Jak byliśmy z Clean Bandit. No. No.
Byliśmy tam i kręciliśmy ten teledysk, jak wróciliśmy stamtąd, to ja powiedziałem do Miki, wiesz co?
Mhm. Z naszymi przyjaciółmi z Anglii, no.
Ja chyba chcę się przeprowadzić do Anglii.
Tak?
Tam jest tak fajnie, wszyscy są tacy mili.
No. A co, ty pierwszy raz byłeś wtedy? Nie. No właśnie.
Nie, właśnie nie. Ale tam było takie inne doświadczenie.
No właśnie.
Bywaliśmy w różnych miejscach, w klubie, byliśmy na koncercie tam nas gość zabrał.
No tak, bo spaliśmy w dobrym hotelu, byliśmy z celebrytami, jeździliśmy limuzynami z miejsca na miejsce i żyliśmy, jakbyśmy byli w miarę bogatymi Londyńczykami.
W dobrym hotelu i tak... I tak. I tak sobie wyobraziłem, że no przecież jak się przeprowadzę, to tak będzie moje życie wyglądać.
Czyli to nie byłoby tak, że mieszkałbyś w siódmej zonie, dojeżdżałbyś półtorej godziny metrem do pracy, gdzie pracowałbyś 12 godzin i potem znowu półtorej godziny byś wracał do pokoju wynajmowanego w siódmej strefie?
W ogóle. Nie.
Tylko byłoby tak jak przez te 2 dni?
Tak. A widziałeś, Karol, w ogóle film, który ja widziałem na HBO Go, Brexit? Z Benedictem Cumberbatchem?
Nie!
Fajny. On wygląda...
To był film, nie serial?
Ciekawy był dla mnie, już pomijam tą całą warstwę filmową, ale taką faktograficzna była, bo ja nie wiedziałem, że tak wtedy wyglądało. A teraz widziałeś, bo teraz są wybory prezydenckie w Stanach, będą w tym roku jeszcze raz.
O. Mhm.
The credulous boomer rube demo that backs Donald Trump, that wants to think that Donald Trump's the smart one and they're y'all elitists are dumb.
Trump always loves the low information guy. You elitists with your geography and your maps.
Issue of racism across the country, because that's his base.
Your math and your reading. <laughs>
Yeah, you're reading, your geography.
Smutny jest ten klip, ale jeszcze.
O. Ja je.
Think you're a joke. Prove them wrong in November.
Nice.
Ciekawie wychwycony w ogóle element, który wiem, że bardzo mocno rezonuje wśród republikańskich wyborców w Stanach, że właśnie ta lewa strona, która sama siebie określa tymi mądrzejszymi od zwykłych, prostych ludzi.
Mhm. Mądrzejszymi. Mhm.
I teraz zobaczcie, jak oni się z was śmieją. Zobaczcie, jak wami gardzą. I teraz pokaż im, że się mylą. No nie? Tylko właśnie to jest znowu bazowanie na tym takim, na tej niechęci do drugiej grupy. No nie? W sensie wiem, że to działa.
No.
W sensie wiem, że to zadziała. Ten spot zadziała, tylko nie robiłbym go.
Fuck.
Tak czy siak bym go nie robił, mimo że wiem, że zadziała. Drodzy rodacy, rodaczki, rodaki i rodacy.
Trzymajcie się.
Pozdrawiamy was serdecznie z Polski, z kraju, który będzie miał niebawem, bo w niespełna pół roku, nowego prezydenta.
Wracajcie.
Wracajcie, bo nasze portfele pękają w szwach.
Wracajcie. Tu jest pięknie.
Ja ostatnio musiałem wymienić swój portfel, bo mi pękł.
Bo w szwach przedarł się od ilości banknotów czy ze starości?
Tak, ostatnio. Czy Wielka Brytania w Unii Europejskiej, czy nie, to nie jest ważne. Ważne jest jedno, żeby po obejrzeniu tego odcinka nie wypierać się tego, nie zamazywać tej prawdy w sobie i przyznać przed samym sobą, że jest się już lekko stronniczy mi.
Lekko stronniczy.
Lekko stronniczy mi.